To jest podcast Prawo w biznesie. Z tej strony Marcin Kozłowski. Jestem radcą prawnym i wyjaśnię Wam, jak sprawnie i mądrze rozwinąć swój biznes. Nieważne, czy jesteś na początku swojej drogi jako przedsiębiorca, czy już od lat podbijasz rynek. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Podpowiem Wam, jakie macie prawne możliwości rozwoju, a także przetłumaczę na ludzki język przepisy prawa oraz co miał na myśli nasz ustawodawca. Poza podcastem prowadzę blog Jak założyć spółkę akcyjną. Zapraszam Was do zapoznania się z nim. Spółka akcyjna jest jednym z rozwiązań, które niewątpliwie rozwija biznes. Nie musi to być Wasz pierwszy wybór, ale na pewno jest to rozwiązanie, które umożliwia pozyskiwanie inwestorów na realizację swoich projektów i dalszy rozwój Waszego przedsiębiorstwa. Miło mi, że tutaj jesteście. A teraz zapraszam Was do słuchania kolejnego odcinka podcastu. Opowiem Wam dzisiaj o osobistych uprawnieniach wspólników w spółce. Akcjonariusz w spółce akcyjnej lub wspólnik w spółce z o o z reguły oczekuje za wniesione wkłady zysku. Ale są również tacy wspólnicy, którzy chcą mieć coś więcej niż pieniądze. A co jest ważniejsze niż pieniądze? Władza. Tacy wspólnicy mogą oczekiwać pewnych osobistych uprawnień w zamian za wniesione wkłady, szczególnie jeżeli te wkłady są dość wysokie. Mam tutaj na myśli osobiste uprawnienia wspólników. Są one przypisane do, do konkretnego wspólnika. Jakie są osobiste uprawnienia akcjonariuszy? Czy można zbyć osobiste uprawnienia? Ile trwają takie osobiste uprawnienia? Na te i inne pytania odpowiem Wam dzisiaj w podcaście. Możecie również przeczytać ten materiał na moim blogu Jak założyć spółkę akcyjną. Zacznijmy od tego, jakie są osobiste uprawnienia akcjonariuszy. Na czym one polegają? Nie jest to tylko dodatkowy, większy zysk, który można osiągnąć z akcji lub udziałów. Są to osobiste uprawnienia przyznane indywidualnemu akcjonariuszowi lub wspólnikowi. Konkretny akcjonariusz czy też wspólnik dostaje uprawnienia, z których może skorzystać tylko i wyłącznie on. Nie może z tego skorzystać jego żona, mąż czy też partner, tak? To on konkretnie może korzystać z tego konkretnego osobistego uprawnienia. Bez wątpienia ktoś, kto zainwestował w spółkę konkretną kwotę pieniędzy, chce mieć coś więcej niż tylko dywidendę lub większą dywidendę od pozostałych akcjonariuszy czy też wspólników. Jeżeli jesteś takim akcjonariuszem, wspólnikiem w spółce, pomyśl o tym. Na pewno warto móc decydować na przykład o tym, kto zasiada w zarządzie takiej spółki. Jeżeli decydujesz o tym, kto zasiada w zarządzie, to kogo będzie słuchał się taki członek zarządu, który został wybrany właśnie przez ciebie, wiedząc, że masz prawo go odwołać. Może trochę przerysowuję, ale z własnej praktyki wiem, że kiedy w kilku spółkach, które znam, mają być podjęte konkretne decyzje, to muszę zadzwonić do wspólnika konkretnego, a nie do prezesa tej spółki, ponieważ wiem, że i tak decyzję podejmie wspólnik, a następnie pod tym podpisze się prezes tej spółki. Gdzie należy wpisać takie osobiste uprawnienia wspólników? Osobiste uprawnienia akcjonariuszy muszą być wpisane w statucie spółki akcyjnej, a osobiste uprawnienia wspólników spółki z o o muszą być wpisane w umowie spółki z o o. Jeżeli do spółki wchodzi nowy wspólnik, który ma dostać osobiste uprawnienia, trzeba będzie zmienić statut lub umowę spółki. Spółka nie może przyznać osobistych uprawnień wspólnikowi w uchwale. Gdyby taką podjęła, taką uchwałę, to uchwała byłaby nieważna. Koniecznie musi dojść do zmiany statutu w przypadku spółki akcyjnej lub zmiany umowy spółki w przypadku spółki z o o. Ok, ale co może być osobistym uprawnieniem wspólnika? Takim osobistym uprawnieniem może być na przykład prawo powołania i odwołania członka zarządu lub rady nadzorczej. Pamiętajcie, że jak będziecie wpisywać to prawo powołania lub odwołania członka zarządu, to nie zapomnijcie, żeby polegało to na prawie do powołania i odwołania, a nie samym prawie powołania członka zarządu. Kolejnym osobistym uprawnieniem może być prawo do otrzymywania oznaczonych świadczeń od spółki. Dalej, uprzywilejowanie dotyczące zbycia akcji lub udziału. Polega to na tym, że akcjonariusz lub wspólnik ma pierwszeństwo przed innymi wspólnikami zaoferowania innym odbiorcom swoich akcji czy też udziałów. Kolejnym prawem może być, osobistym uprawnieniem może być pierwszeństwo nabycia akcji lub udziału od akcjonariuszy lub wspólnika, a także prawo zasiadania w organach spółki. Czy są jakieś warunki uzyskania osobistego uprawnienia? Czy za osobiste uprawnienia spółka może czegoś żądać od akcjonariusza? Oczywiście, że tak, ale taki warunek musi znaleźć się w statucie spółki akcyjnej lub w umowie spółki z o o. Statut może uzależnić przyznanie osobistego uprawnienia od dokonania określonych świadczeń na rzecz spółki, na przykład dostarczenia określonych produktów czy też usług, od upływu terminu, na przykład dopiero od jakiejś daty zacznie obowiązywać to osobiste uprawnienie, na przykład po roku istnienia spółki, albo od, albo od ziszczenia się jakiegoś konkretnego warunku. Tylko on musi być jasno opisany w, w umowie czy też w statucie spółki. Czy, czy są jakieś uprawnienia, które nie mogą być osobistymi uprawnieniami? Oczywiście, że tak. Nie można przyznać akcjonariuszowi lub wspólnikowi prawa weta na walnym zgromadzeniu. Na pewno nie można też przyznać prawa do większej dywidendy niż przewiduje to prawo sto pięćdziesiąt procent. I nie można do, nie może dojść do takiej sytuacji, w której akcjonariusz lub wspólnik będzie mógł podjąć decyzję w przypadku, gdy niezbędna jest uchwała walnego zgromadzenia. Jak widać, każde z osobistych uprawnień powinno być ocenione z punktu widzenia stosunku spółki handlowej. Należy też pamiętać o tym, że wspólników należy traktować równo.
Ok, to przejdźmy dalej. Kiedy osobiste uprawnienia akcjonariusza wygasają? Tutaj odpowiedź jest prosta. Zależy od tego, na ile zostało przyznane takie osobiste uprawnienie. Jeżeli zostało przyznane na rok, dwa, trzy, to po tym okresie takie osobiste uprawnienie wygasa. Ale najpóźniej wygaśnie w momencie, kiedy akcjonariusz lub wspólnik przestanie być akcjonariuszem spółki akcyjnej, czy też wspólnik, wspólnikiem spółki z o o. Jeżeli sprzeda on swoje akcje lub udziały, to już mu nie będzie przysługiwało osobiste uprawnienie. W różny sposób można opisać utratę osobistych uprawnień. Na przykład w statucie spółki można napisać, że gdy akcjonariusz sprzeda na przykład czterdzieści procent akcji, to straci swoje osobiste uprawnienia. Jak widzisz, wszystko zależy od tego, jakie warunki będą w statucie lub w umowie spółki. Ale uwaga, osobiste uprawnienie nie przechodzi na nowego akcjonariusza lub wspólnika, który nabył akcje lub udziały od wspólnika, któremu przysługiwały takie osobiste uprawnienia. Jak powiedziałem na samym początku, osobiste uprawnienie jest związane z konkretnym wspólnikiem. Jeżeli więc masz okazję kupić udziały od wspólnika spółki z o o i ten wspólnik ma przyznane osobiste uprawnienia, to nie oznacza, że ty też będziesz mieć takie, takie konkretne osobiste uprawnienia, jeżeli odkupisz od niego te, te udziały. Ok, to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Słuchaliście podcastu Prawo w biznesie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie się ze mną skontaktować. Wszystkie dane znajdziecie na blogu Jak założyć spółkę akcyjną oraz na mojej stronie kozłowski marcin kropka p l. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Do usłyszenia.